Szanowni Państwo, w dwóch słowach ociupinkę historii. Akcja Kalendarz to przedsięwzięcie, które realizujemy od ośmiu lat i jak dotychczas udało nam się pozyskać dla dzieci z domów dziecka kwotę nieznacznie przekraczającą sto tysięcy złotych. Jestem ogromnie szczęśliwy, iż dzisiaj tutaj, w tym miejscu jest nas tak wielu. Myślę, że nie skłamię, jeżeli powiem, iż świadczy to o tym, że oprócz dbałości o własne firmy, własne przedsiębiorstwa, znajdujecie Państwo czas i środki, by wspierać i darować dzieciom z Komornik, Rafałówki i Tomisławic część siebie. Tak, Szanowni Państwo, jesteście wyjątkowi. To przecież dzięki Wam osiem lat temu narodziła się akcja Kalendarz i na stałe wpisała w krajobraz przedsięwzięć skierowanych do tych dzieci, dzieci, dla których domem z różnych powodów obecnie jest dom dziecka. Dlatego gorąco Państwu dziękuję za to, że jesteście z nami, wielu od samego początku, od ośmiu lat. Dziękuję za zaufanie, jakim Państwo nas darzycie. Z wieloma z Państwem spotykamy się nie tylko na niwie zawodowej. Bardzo dziękuję wszystkim za to, co zrobiliście dotychczas i gorąco proszę o jeszcze. Róbmy swoje, jak śpiewał Wojtek Młynarski, a reszta, reszta jest milczeniem. Życzę Państwu miłej zabawy i zapraszam za rok tutaj na podsumowanie kolejnej dziewiątej edycji akcji Kalendarz.